Na początku filmu agent FBI podąża za bezwzględnym gangiem wewnątrz budynku. Podczas eksploracji tego miejsca tajemniczy mężczyzna zaczyna strzelać do wszystkich. Agent pędzi na miejsce zdarzenia tylko po to, by odkryć wszędzie martwe ciała. Strzelec pojawia się od tyłu i trzyma go na muszce. Zadaje agentowi osobliwe pytanie, czy jest dobrym ojcem. Przerażony agent FBI mruczy, że ma dwoje dzieci i że jest dobrym człowiekiem. Słysząc jego słowa, strzelec, którego twarz nie jest pokazana, znika w ciemności. Dobrze, że odnoszę się do mojego zwierzaka Gerala jak do dzieci, myśli agent. Film przenosi się do retrospekcji naszego bohatera, Chrisa, autystycznego dziecka, którego mózg funkcjonuje inaczej niż u innych. Zmaga się z interakcjami społecznymi i komunikacją, uważając język zwykłych ludzi za zagmatwany. Doskonale radzi sobie jednak z matematyką i rozwiązywaniem zagadek. Ojciec Chrisa, generał armii, jest zdeterminowany, aby uczynić syna normalnym dzieckiem pomimo jego stanu. Wraz z żoną zabierają go do Harbor Neuroscience, specjalnego ośrodka dla dzieci z autyzmem i konsultują się tam z neurologiem. Lekarz wyjaśnia, że autyzmu nie można wyleczyć, ale specjalne talenty Chrisa można pielęgnować, aby pomóc mu odnieść sukces w życiu. Chris ma również młodszego brata o imieniu Brandon, który jest normalnym dzieckiem. Po 25 latach Chris jest już dorosły i posługuje się pseudonimem Christian Wolf. Stał się wysoko wykwalifikowanym księgowym i pracuje w małej firmie księgowej w Illinois. Jego wewnętrzna praca obejmuje prowadzenie ksiąg rachunkowych dla klientów przestępczych i pranie brudnych pieniędzy pochodzących z ich nielegalnej działalności. Praca numer jeden dla osób z autyzmem jest przestępcza. Chris ma partnerkę, Brytyjkę o skomputeryzowanym głosie. Pomaga mu w znalezieniu klientów, którzy są zaangażowani w różnego rodzaju nielegalne działania. Widzimy Chrisa pomagającego starszej parze, której dom ma zostać zburzony. Doskonale zna procedury i, odpowiednio postępując, wykorzystuje swoje kontakty, aby pomóc im uratować dom. W międzyczasie, w siedzibie FBI, dyrektor skarbowy sieci ścigania przestępstw finansowych, Raymond King, zmusza młodą analityczkę danych w swoim dziale, Mary Beth Medinę, do pracy dla niego. Grozi, że ujawni jej przeszłość kryminalną z czasów, gdy jako nieletnia popełniła morderstwo. Pomimo odbycia kary, Medina ukryła tę część swojej przeszłości, aby zapewnić sobie stanowisko w FBI. Raymond obiecuje wymazać jej kartotekę, jeśli pomoże mu w wykonaniu zadania. Zadanie polega na wyśledzeniu tożsamości tajemniczego księgowego, który przez lata był powiązany z wieloma sprawami kryminalnymi. Księgowym jest oczywiście Chris. W międzyczasie starsze małżeństwo, któremu pomógł Chris, jest mu wdzięczne i pozwala mu wykorzystać ich farmę do treningu strzeleckiego. Później wraca do swojego cichego mieszkania, gdzie ma retrospekcję z traumatycznego dzieciństwa. Okazuje się, że z powodu jego stanu zdrowia matka opuściła rodzinę, powodując głęboki ból emocjonalny. Aby sobie z tym poradzić, Chris często samookalecza się pałkami i głośną metalową muzyką.
Okazuje się również, że w dzieciństwie ojciec Chrisa zmusił go i jego brata do trenowania sztuk walki, aby w przyszłości mogli sami o siebie zadbać. Następnego dnia odwiedza starszą parę i imponuje im swoimi niezwykłymi umiejętnościami strzeleckimi. Następnie Chris udaje się do garażu, w którym trzyma drogi samochód i różne inne przedmioty, w tym różne rodzaje broni palnej, duże ilości gotówki i kilka cennych rzeczy. Wśród nich są stare i cenne obrazy warte miliony. Okazuje się, że są to płatności bezgotówkowe, które otrzymuje od swoich klientów przestępców. Kolejna retrospekcja pokazuje, że Chris był kiedyś w więzieniu, gdzie poznał księgowego i informatora FBI, Jeffreya Tambura. Pomimo swojej zwykle powściągliwej postawy, Chris nawiązał bliską więź z Tamburem i traktował go jak ojca. Tambur, podobnie jak dorosły Chris, był księgowym wielu przemytników i gangsterów. Posiadał szczegółową wiedzę na temat ich nielegalnej działalności, w tym kasyn i zakładów. Kiedy został aresztowany, policja zmusiła go do dostarczenia szczegółowych informacji na temat jego klientów. Tambur został następnie zwolniony z więzienia jako informator FBI. Jednak gdy tylko wyszedł na wolność, został porwany przez członków gangu i był torturowany. W teraźniejszości Chris szuka nowego klienta. Skupia się na Lamarze Blackburnie, dyrektorze generalnym firmy o nazwie Living Robotics. Firma ta produkuje zrobotyzowane ręce, które działają jak ludzkie. Lamar zamierza upublicznić swoją spółkę z ograniczoną odpowiedzialnością, aby osiągnąć większe zyski. Chris dowiaduje się, że Living Robotics poszukuje wykwalifikowanego księgowego do przeprowadzenia audytu finansów firmy. Następnego dnia spotyka się z właścicielami firmy, w tym z siostrą Lamara, Ritą i dyrektorem finansowym. Rita ujawnia, że raport z audytu ujawnił oszustwo w wysokości około 15 milionów dolarów, co uniemożliwia im wprowadzenie firmy na giełdę. W odpowiedzi Chris z przekonaniem stwierdza, że może odkryć prawdę o brakujących funduszach w ciągu tygodnia. Po powrocie do siedziby FBI Medina zdobyła zdjęcia i nagrania audio gangu przemytników. Przegląda kilka materiałów wideo i nagrań, w tym jedno, na którym agent FBI szpieguje gang, zanim zostanie zlikwidowany przez niezidentyfikowanego mężczyznę. Medina wysyła zdjęcia boku i pleców niezidentyfikowanego mężczyzny do swojego kolegi w celu weryfikacji bazy danych. W kolejnej scenie widzimy profesjonalnego zabójcę spotykającego się ze znanym maklerem giełdowym. Ten ostatni, który ma znaczący wpływ na wahania rynkowe, ostatnio spowodował kłopoty dla Living Robotics, wypowiadając się negatywnie o firmie. Doprowadziło to do znacznego spadku wartości akcji firmy. Płatny zabójca ostrzega maklera giełdowego, że jeśli wygłosi kolejne negatywne uwagi na temat Living Robotics, zostanie zlikwidowany. Następnego dnia Chris przybywa do firmy, aby rozpocząć audyt kont z ostatnich 15 lat. Na miejscu zastaje młodą stażystkę Danę Cummins, która ma mu pomóc w tym zadaniu. Okazuje się, że to ona znalazła rozbieżności w rachunkach. Daną ujawnia, że niestrudzenie pracowała nad przygotowaniem dokumentów przez całą noc i w końcu zasnęła.
Chrisowi podoba się jej determinacja, ale prosi ją o odpoczynek, mówiąc, że od tej pory poradzi sobie sam. Tymczasem dyrektor skarbu, Raymond, zastanawia się nad swoją karierą na konferencji prasowej. Jako doświadczony profesjonalista ukończył wiele udanych misji i wkrótce przejdzie na emeryturę. Raymond udziela dyplomatycznej odpowiedzi na pytanie o sekret swojego sukcesu. Uznaje pracę zespołową, podkreślając, że nigdy nie osiąga niczego w pojedynkę. Dowiadujemy się tutaj, że Raymond otrzymał kilka wskazówek od niezidentyfikowanej Brytyjki, która informowała go o działaniach przestępczych komputerowym głosem. Jest to również ta sama kobieta, która jest partnerką Chrisa. Po konferencji Medina podchodzi do Raymonda z pilnymi wiadomościami. Ujawnia, że zdobyli nagranie sprzed kilku lat, na którym zlikwidowano 15 członków gangu. Twarz strzelca pasuje do zdjęć, które analizowali. Nagranie zawiera również dźwięk, w którym słychać przerażający głos. Raymond instruuje Medinę, aby odfiltrowała szum tła i wysłała mu go pocztą. Tymczasem Chris jest w Living Robotics na lunchu i omawia sprawy z Daną. Po lunchu przygotowuje się do głębokiego wgłębienia się w dokumentację finansową firmy. Jego wyjątkowe umiejętności w zakresie liczb i obliczeń pozwalają mu szybko przetwarzać ogromne ilości danych, rejestrując w myślach wszystko, co czyta. Do końca nocy przeanalizował 15 lat dokumentacji finansowej i z powodzeniem odkrył rozbieżności. W tym samym czasie Medina uważnie słucha nagrań głosu strzelca. Podczas analizy słyszy śpiewane rymowanki. Prowadzi ją to do spekulacji, że strzelec może mieć nienormalny stan psychiczny. Wracając do Living Robotics, Chris odkrywa, że 61 milionów dolarów zostało zdefraudowanych z firmy pod pozorem wydatków. Jednak wydatki te nie istnieją w rzeczywistych rejestrach firmy, ale zostały przekazane fałszywej firmie. Następnego ranka, gdy Rita przybywa do pokoju, jest zszokowana, gdy znajduje obliczenia na całej szybie i oknach. Chris ujawnia oszustwo na 61 milionów dolarów i sugeruje, że dyrektor finansowy może być za nie odpowiedzialny. Będąc pod wrażeniem jego pracy, Rita prosi go o przygotowanie szczegółowego raportu. Tej nocy wcześniej pokazany zabójca grozi dyrektorowi finansowemu w jego domu, oskarżając go o zdradę Living Robotics. Mówi dyrektorowi finansowemu, który jest cukrzykiem, że jeśli nie weźmie przedawkowanej insuliny, zlikwiduje jego żonę. Nie mając wyboru, mężczyzna ulega presji i sam wstrzykuje sobie insulinę. Następnego ranka, gdy Chris przybywa do Living Robotics, widzi, jak personel kasuje jego obliczenia. Lamar informuje go o śmierci dyrektora finansowego i wierzy, że działał ze strachu przed hańbą i odebrał sobie życie. Następnie płaci Chrisowi i wychodzi stamtąd, ale nasz bohater czuje, że jest jeszcze coś do odkrycia. Po powrocie do domu nadal myśli o sprawie oszustwa. Chris przypomina sobie rygorystyczny trening ojca w sztukach walki, który przeszedł wraz z bratem Brandonem. Te wspomnienia motywują go do zagłębienia się w sprawę i znalezienia prawdziwego sprawcy defraudacji. Następnego dnia udaje się na farmę, by poćwiczyć strzelanie. Niespodziewanie na progu pojawia się dwóch zabójców, którzy konfrontują starszą parę na muszce.
Żądają informacji, gdzie jest Chris, a oni natychmiast ujawniają, że jest na farmie. Jeden z bandytów prosi ich, aby wezwali Chrisa do środka, ale zanim zdążą to zrobić, kula likwiduje drugiego bandytę. Pierwszy zabójca jest zszokowany celnością i odległością strzału. Szybko wciąga parę do swojego samochodu i przygotowuje się do odjazdu. Jednak Chris błyskawicznie go łapie i zastawia zasadzkę na samochód. Po pokonaniu zagrożenia żąda informacji, kto ich przysłał. Przestępca twierdzi, że nie wie, kto jest szefem, ale ujawnia, że ich gang został opłacony, aby zlikwidować Chrisa i młodą dziewczynę. Następnie pokazuje zdjęcie Dany, aby udowodnić swoją rację. Widząc to, Chris zdaje sobie sprawę, że najwyżsi urzędnicy Living Robotics chcą wyeliminować zarówno jego, jak i Danę, aby ukryć oszustwo księgowe. To dlatego, że tylko oni dwoje wiedzą o oszustwie. Chris obawia się, że Daną zostanie zlikwidowana, więc natychmiast wyrusza, by ją uratować. Podczas jazdy jego partnerka, Brytyjka z komputerowym głosem, radzi mu, by uniknął ryzyka i uciekł do innego miasta. Ten jednak odmawia, gdyż nie chce, by niewinna dziewczyna cierpiała z jego powodu. Na szczęście Chris odnajduje Danę w samą porę i walczy z przestępcami, którzy ją ścigali. Angażuje się w intensywną walkę z nimi i ostatecznie likwiduje ich wszystkich. Następnie zabiera Danę do swojej kryjówki, garażu, w którym trzyma wszystkie sztabki złota, gotówkę, broń i drogie obrazy. Daną jest zdumiona widokiem, zwłaszcza słynnym obrazem wartym 30 milionów dolarów. To tylko odbitka, mówi Chris. Sprawia, że czuje się fantastycznie. W międzyczasie Medina jest bliska odkrycia tożsamości Chrisa. Po szeroko zakrojonych badaniach odkrywa, że istniało autystyczne dziecko, które było bardzo inteligentne i miało naturalny talent do liczb. Domyśla się, że musi wykonywać zawód związany z księgowością lub audytem. Medina zawęża swoje poszukiwania do listy 1000 najlepszych księgowych z rocznym dochodem w wysokości 1 miliona dolarów lub więcej z traumatycznym dzieciństwem. Nie znajduje jednak żadnych dopasowań. Następnie Medina rozszerza swoje poszukiwania o księgowych z rocznym dochodem w wysokości 500 tysięcy dolarów. Z tej grupy identyfikuje 25 potencjalnych dopasowań i zaczyna je badać. W innym miejscu Chris zabiera Danę do luksusowego hotelu, aby uniknąć gangsterów. Kiedy układa puzzle finansów Living Robotics, zastanawia się, jakie korzyści miałby odnieść dyrektor finansowy z oszustwa na 61 milionów dolarów. Podczas rozmowy odkrywają szokującą prawdę, dyrektor finansowy nie popełnił oszustwa. Jedynymi, którzy mogli odnieść korzyści z tego planu, są właściciele Living Robotics, CEO Lamar i jego siostra Rita. Planowali oni przelać pieniądze do fałszywej firmy pod pozorem wydatków, a kiedy nadejdzie czas wejścia na rynek akcji, przeleją pieniądze z powrotem do Living Robotics, sprawiając wrażenie, że osiągnęli ogromny zysk. To zawyżyłoby wartość firmy, pozwalając im sprzedać swoje udziały po wysokiej cenie. Daną zdaje sobie sprawę, że to Lamar stoi za oszustwem. Następnie Chris idzie skonfrontować się z Ritą, ale znajduje ją martwą w jej domu.
Po powrocie do siedziby FBI Medina i jej partner odkrywają, że spośród 2500 firm księgowych istnieje kilka o osobliwych nazwach, które noszą imiona słynnych matematyków. Dowiadują się również, że właścicielem tych firm jest mężczyzna o imieniu Christian Wolf, a jego klientami są główni gangsterzy, przemytnicy, youtuberzy i niebezpieczni przestępcy. Chris zarabia miliony na transakcjach, ale tylko 500 tysięcy dolarów jest widocznych w jego rejestrach podatku dochodowego. Po dalszych poszukiwaniach Medina dowiaduje się, że przekazuje 90% swoich dochodów specjalnemu ośrodkowi, dlatego jego dochód podlegający opodatkowaniu jest tak niski i dlatego Wydział Podatku Dochodowego go nie podejrzewa. Następnego dnia Medina przedstawia Raymondowi wszystkie szczegóły dotyczące Chrisa, potwierdzając, że jest on księgowym, którego szukali. FBI wkrótce robi nalot na dom Chrisa i znajduje go wyposażonego w kamery i czujniki ruchu wszędzie, z wyjątkiem frontu, gdzie ustawił duży karabin maszynowy. To pozostawia ich w całkowitym szoku. Następnie scena przenosi się do domu Lamara, który jest chroniony przez tego samego zabójcę, który zlikwidował dyrektora finansowego. Namawia on swoich zbirów, by znaleźli Chrisa i Danę i zajęli się nimi za wszelką cenę. W międzyczasie Medina prosi Raymonda o usunięcie jej rejestrów karnych po wykonaniu zadania. Ten zgadza się, ale pyta o morderstwo, które popełniła jako nieletnia. Medina niechętnie ujawnia, że zlikwidowała dealera narkotyków swojej siostry, który próbował je wykorzystać. Słysząc jej słowa, Raymond zastanawia się nad własną przeszłością. Okazuje się, że agent FBI śledzący gang na początku filmu to Raymond, a strzelcem był nie kto inny jak Chris. Tambur, którego Chris poznał w więzieniu i uważał za ojca, został informatorem i przekazał FBI szczegóły dotyczące swoich gangsterskich klientów. Raymond pomógł zmniejszyć jego wyrok, ale po zwolnieniu Tambura został porwany i zlikwidowany przez gang zabójców Living Robotics. Czując się winnym, że nie chronił staruszka, Raymond śledził przestępców przez 6 miesięcy. W tym czasie Chris również dowiedział się o śmierci swojego mentora, co skłoniło go do ucieczki z więzienia i zemsty. Tego pamiętnego dnia zlikwidował wszystkich 15 członków gangu, ale oszczędził agenta FBI, wiedząc, że mści się również na Tamburze. Pewnego dnia do Raymonda zadzwoniła partnerka Chrisa, Brytyjka z komputerowym głosem. Ujawniła, że ona i jej partner postanowili dostarczyć mu wskazówek na temat niebezpiecznych przemytników i gangsterów, umożliwiając mu odniesienie sukcesu w jego misjach. Dzięki ich wskazówkom Raymond rozwiązał kilka spraw, zdobył wiele awansów i awansował na stanowisko dyrektora skarbu. Przed przejściem na emeryturę chciał znaleźć dobrego człowieka, który pomógł mu awansować, więc powierzył to zadanie Medinie. Raymond wybrał ją, ponieważ dostrzegł jej inteligencję i potencjał, mając nadzieję, że będzie kontynuować misję po jego przejściu na emeryturę.
W teraźniejszości Medina pyta, w jaki sposób Chris trafił do więzienia, na co Raymond wyjaśnia, że jego matka opuściła go, wyszła ponownie za mąż i miała dwóch synów. Lata później, na jej pogrzebie, Chris i jego ojciec zostali skonfrontowani przez jej nowego męża, co szybko przerodziło się w bójkę. Podczas zamieszania Chris przypadkowo wystrzelił z broni, w wyniku czego jego ojciec zmarł. W ten sposób trafił do więzienia i poznał tambur. W innym miejscu Chris udaje się do mieszkania Lamara, aby się z nim skonfrontować. Zręcznie strzela do każdego z ochroniarzy i likwiduje ich. Główny zabójca dostrzega go na nagraniu z kamery przemysłowej, ale jest pod wrażeniem jego umiejętności. Pomimo niewielkich obrażeń, Chris kontynuuje walkę. Właśnie wtedy zabójca słyszy, jak nuci znajomą rymowankę. Wtedy zdaje sobie sprawę, że Chris to nikt inny jak jego dawno zaginiony starszy brat, Brandon. Zabójca wychodzi ze swojej kryjówki. Chris natychmiast go rozpoznaje i pyta, co u niego słychać. Ty zły człowieku, ty też likwidujesz ludzi. Okazuje się, że po śmierci matki i pójściu Chrisa do więzienia, bracia nie widzieli się od 8 lat. Brandon wyzywa Chrisa, obwiniając go za śmierć ojca. Następnie wdają się w bójkę, ale Chris zyskuje przewagę i uspokaja brata. Po rozładowaniu napięcia siadają i rozmawiają, przepraszając i wspominając ojca. W międzyczasie Lamar obserwuje ich na CCTV i jest zdezorientowany. Wychodzi ze swojego prywatnego pokoju i rozkazuje Brandonowi zlikwidować Chrisa, ale nasz bohater nagle otwiera ogień, ostatecznie kończąc życie starca. Brandon wydaje się być niezrażony śmiercią swojego szefa i po prostu pyta, kiedy znów się spotkają. Chris odpowiada, że spotka się z nim, gdziekolwiek pójdzie. Następnie scena przenosi się do Mediny, która przekazuje prasie wszystkie informacje na temat oszustwa Living Robotics. Reporterzy pytają, w jaki sposób odkryła oszustwo. Podobnie jak jej mentor Raymond, udziela dyplomatycznej odpowiedzi, podkreślając, że był to wysiłek zespołowy. Następnie zostajemy przeniesieni do specjalnego ośrodka, do którego rodzice Chrisa zabrali go jako dziecko. Okazuje się, że przekazuje on 90% swoich zarobków na rzecz tej placówki. Kolejna szokująca rewelacja pokazuje, że partnerka Chrisa, kobieta z komputerowym głosem, jest nikim innym jak córką dyrektora placówki. Niezdolna do mówienia od dzieciństwa, jest ekspertem komputerowym, który pomaga Chrisowi w znajdowaniu klientów przestępczych, a także dostarcza FBI wskazówek dotyczących nielegalnych działań. W międzyczasie Daną otrzymuje paczkę od Chrisa jako prezent pożegnalny. Odkrywa w niej ten sam obraz o wartości 30 milionów dolarów, co ją szokuje. To tylko odbitka, ale teraz ona też czuje się fantazyjnie. Ostatnia scena filmu pokazuje Chrisa odjeżdżającego do innego miasta, gdzie może zacząć od nowa w nowej firmie księgowej. Subskrybuj po więcej takich filmów, włącz powiadomienia i zostaw polubienie, aby pomóc w rozwoju kanału.